Znowu dzbaneczniki tutaj są. Bardzo ładne. Spójrzcie tylko. Wow, przepiękne.
Te ryby są.
Spójrzcie.
Mama.
Są gupiki. Malutkie. I są jeszcze piranie. Bardzo nieruchome, ale niebezpieczne stworzenia. No, przepiękne, przepiękne. A tutaj są rybki i żółwiki. Chociaż żółwi nie widać. Spójrzcie na to, jakie duże ryby. O kurde. To jest większe niż wydaje się to na kamerze, naprawdę. Wow. A tutaj trochę bardziej kolorowo. Tutaj są czworookowate. Dokładnie to jest czworok. Patrzcie, jak nad powierzchnią pływają. One mają takie... Oczy im wystają z nad wody. Spójrzcie tylko na to. Tutaj kolejne ciekawe stworzenie. Spójrzcie na tą rybę. Tu jest akara pomarańczowo-płetwa z Ekwadoru. Pokaźna rybka, naprawdę. Tutaj dość popularne ryby. Ślepiec jaskiniowy. One nie mają oczu, zwróćcie uwagę na to. Dlatego, bo one żyją w jaskiniach, gdzie jest ciemno i po co im oczy. Uwaga, i to jest koniec części drugiej. Mam nadzieję, że się ta część druga spodobało, chociaż jest krótsza od pierwszej, ale no cóż. Jeśli będziecie chcieć, jeśli będziecie chcieć więcej przyrody, żebym tak mówił, pokazywał różne ciekawe zwierzęta, zostawcie, jak w poprzednim filmiku mówiłem, dwadzieścia łapek w górę.